Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a to jest kolejny odcinek z serii World of Tanks. No i tym razem po małej przerwie w nagrywaniu WOTA tutaj wrzucam powtórkę od gracza Decik, który właśnie jedzie sobie tutaj Batchatem. No i sobie jedzie tutaj, jak widać, na środek, na mordownię, na tą górkę, tutaj zaświecić to i owo, co tu jedzie. No, chociaż tutaj raczej o, ciężkie jeszcze raczej e, nie zdążyłyby dojechać. O, ale o, co tam, jak na razie dwa wyspotowane. O, T czterdzieści dziewięć raczej je, z jego spota, ale ten ruch raczej też, ale pewny nie jestem, to się zobaczy jeszcze w raporcie najwyżej. No i mm, tutaj jak widać większość pojechało do lasu. Tutaj dwa spotery i można powiedzieć, że dwa ciężkie są po tej stronie, chociaż jeden chyba awczy, chociaż nie, coś widać na minimapce, że się rusza. No ale nieważne, znowu kurde, w powtórce mapka zbugowana i nie widać <laughs> nazw sojuszników. No tam widać, gdzie był wcześniej Decik, tam esetka pojechała. No to tak jak myślałem, nie zdążyła dojechać, żeby go wyspotował. No ale no, trudno, aż tak to się tam o, raczej nie pali, żeby tutaj wszystkich wyspotować. No tutaj go zaświecili, jak widać. I póki co to trzeba zaczekać na rozwój sytuacji, bo no, jak na razie to jest na pierwszej linii, jak tutaj widać. Ale tutaj dorwał sobie Heavika, żeby było go widać.
To musiał poczuć.
Raz go trafił, no ale się już schował. Ale tutaj E siedem piątka się gdzieś skrada za budynkiem. Ale no coś raczej chyba nie wyjedzie. Aż takim chyba głupi to raczej nie jest, <laughs> żeby wyjechać tutaj. O, bądź co bądź widział, co tutaj stoi, więc o, od tak sobie nie wyjedzie. Ale tutaj chwilę postoju widać. Tam już esetka troszkę pognała do przodu i o, pół H P już. No tutaj już go wyświecili Decika i o, najwyraźniej czas się ruszać, bo od arty oberwać to by było niefajnie. A bardzo możliwe, że tutaj celują. No też jak można zobaczyć na minimapce, tam troszkę nieciekawie po drugiej stronie, ale o, tutaj coś dojrzał Heavika.
No ale cóż, nie widać go. Nie ma bicia. Ale tutaj e, trzy czołgi zostały. Przydałoby się jej szybko zjechać i e, wracać się w stronę kapa, ale to raczej
To musiał poczuć.
e, byłoby ciężko. No tutaj Heavik dostał osiem H P-ków, niestety mu zostało niefartownie osiem damage'a więcej jakby weszło, już by był e, zdjęty, no ale cóż. Tutaj e, trzy pociski jeszcze mu zostały. No i postanowił chyba w takim razie sobie ruszyć na tego Heavika, sobie go tam sprzątnąć. Albo i na Batchata. Chociaż skręcił tutaj na Heavika.
Jednego mniej.
O i tutaj z biodra trafił, go przebił po Heaviku.
Mam go na celowniku.
No i teraz goni Batchata. Jak widać, bo po arty jedzie, chociaż nie wydaje mi się, żeby dał radę go ocalić, chociaż raz została ta arta.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
No ocalił ją, ale tak czy inaczej była wyświecona, więc tutaj może mieć troszeczkę ciężko. Tutaj dużym łukiem sobie przejechał. No ale tam widać na mordowni, gdzie wcześniej był chyba tylko i siódmy. Co tam stoi? Nie, to jest pięćdziesiąt sto dwadzieścia. Drugi pięćdziesiąt sto dwadzieścia. No nieciekawie tam mają, ale tutaj widać się, Decik postanowił się na tą stronę tutaj wrócić. Tutaj jest esetka z trzynaście dziewięćdziesiąt przeciwników. No i jakby ich posprzątali, no to byłoby już dużo łatwiej, chociaż teraz znowu druga strona tam troszkę nie domaga. Może mieć ciężko, ale setka strzeliła, więc tutaj hmm, większych problemów nie będzie, żeby tutaj wyjechać na nią. Bądź co bądź <laughs> nie będzie miał problemu też z objechaniem jej.
Cel namierzony.
A od tyłu to już będzie sobie mógł ją pakować.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
<laughs> No i tutaj raczej nic specjalnego.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Wróg!
Ładuje sobie w buchala esetę.
Jednego mniej.
No i jeszcze fartownie ją podpalił. No, chyba z auto-aima celował, chociaż już teraz <laughs> nie wiem, troszkę się zagapiłem, ale mniejsza z tym. Tak czy inaczej w dupę setkę przebić to raczej większych problemów bym nie miał. Chociaż słyszałem, że Batchat potrafi sobie tutaj mieć swoje humory, ale na ten temat nic nie powiem, bo Batchatem to ja nie grałem. No ale tutaj I S siódmy widać już jedzie powoli w tamtą stronę, chociaż on to by mógł się w sumie wrócić, a Decik by tutaj artami się zajął, ale chyba się nawet wraca z tego, co widać po minimapce, ale zobaczymy, jak to wszystko tutaj wyjdzie.
No tutaj zaraz powinna jakaś arta się chyba pokazać. No, chociaż wszystkie trzy raczej w jednym miejscu to raczej stać nie będą. Tak raczej <laughs> zdrowy rozsądek by nakazywał, żeby koło siebie nie stać, ale tutaj, no tutaj niestety nie trafi, ale jeszcze ma w magazynku pociski. No dwa pociski mu zostały, ale tutaj włączył przeładowanie. O, T dziewięć dwa go na szczęście nie trafiła. No jak na razie ma tutaj cztery fragi, dobry wynik. W N osiem na poziomie trzy tysiące. No tam o, przy kapie stoją te nasze dwa ciężkie, a Tymuru gdzieś też tam się kręci. Póki co. No, już pięćdziesiąt B widać tam się pojawił. No ale pod górką stoi, więc tam e, ciężko będą mieli go zdjąć te ciężkie. Może Decik coś tutaj zadziała. <laughs> Bo jakby tylko się wy-, wychylili, a, to by raczej go ich tam sprali troszkę z lasu. No ale tak czy inaczej tutaj już Arta zdjęła tego Isa. Ale tutaj Decik już widać robi porządek.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
No już <laughs> dwa szybkie fragi. Jeszcze dwa pociski mu zostały, powinien tego A M X-a, e, zdjąć jeszcze. Powinny mu starczyć, e, damage'a z tych dwóch pocisków, ale zobaczymy, jak tutaj to wyjdzie. Aż sam jestem ciekaw.
Cel namierzony.
Mhm. Wow, tutaj nie trafił, no to może mieć problem, raczej na hita go nie zdejmie. No ale ciekawe, jak tutaj to wyjdzie. Musi sobie troszkę zaczekać. No właśnie, dwieście H P-ków. Tutaj może V-ka mu ta pomoże. Chociaż widać chyba chce starana go tutaj <laughs> pocisnąć. No prawie mu się udało, jeszcze trzydzieści H P-ków jeszcze go starana pociśnie. No ale Patton go tutaj, e, klepie w bok, widać. Jeszcze przeładunku troszkę mu zostało. No i tutaj, e, starana go tutaj, e, <laughs> fajnie pocisnął. No myślałem, że go tutaj tymi dwoma pociskami tutaj dowali, ale no można i tak, chociaż, e, no niestety tutaj trochę, mm, H P-ków stracił. Jakby trafił, no to by mógł troszkę tu zaoszczędzić, no ale, e, zobaczmy, jak na razie siedem fragów ma. Tutaj Pattona może zdejmie na hita. O, na szcz-, no zdjął na hita, ale na szczęście Patton nie trafił, bo mogłoby być kiepsko. Ale tutaj, e, postanowił chyba sobie uciec przed siedem piątką, e, zająć się najpierw artami, a później jakoś go spróbować, mm, znienacka, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj widać arta, mm, sobie A, myśli, że jest lakerem. No ale to jest takie typowe <laughs> pisanie takich graczy jak on, którzy się dzielą jak najwyraźniej na dwa typy, z tego co wiadomo. Na takich, którzy potrafią zaakceptować, że coś im nie wyszło, i na takich, którzy wolą sobie popisać i poirytować nie, co nieraz. Jeżeli coś im nie wyjdzie, no to tylko i wyłącznie jest ich wina, co prawda, że coś im nie wyszło. No ale cóż, już tego się raczej nie zmieni, ich toku myślenia. No ale zaraz tutaj powinien dorwać te arty. Gdzieś tutaj powinny stać, bo po drugiej stronie ich nie było.
Cel namierzony. To musiał poczuć.
A jest G W cały, który tutaj pisał.
Jednego mniej!
No i założę się, że jeszcze coś napisze. No właśnie, widać I S A siódmego i F V. <laughs> Ten G W też troszkę wkurzył. <laughs> No ale tutaj, jak sądziłem, też napisał. Ech, no, tego się niestety nie zmieni. No cóż, gdyby to <laughs> od niego zależało, to by <laughs> można było tutaj, gdyby wynik bitwy tutaj od niego zależał, to bym się nie spierał, ale a tutaj drużyna tutaj właśnie <laughs> decyduje o tym, czy jaki jest wynik. No właśnie, a może i być se dobrym graczem, ale no cóż, nie wyszło. To raczej takich komentarzy są raczej zbędne. No i tutaj jest T dziewięć trójka.
Mam go na celowniku. Weszło jak w masło.
No nie trafiła, więc raczej to już jest <laughs> Decika kolej, żeby tutaj sobie zgarnąć fraga.
Dorwaliśmy go!
No i jak ma na razie dziesięć fragów. No ciekawe, czy tutaj E siedem piątkę.
Czołg zniszczony.
No niestety nie, ale bitwa tak czy inaczej fajna. Tutaj zaraz jeszcze zobaczymy raport z bitwy. W N osiem jest na poziomie siedem tysięcy siedemset czterdzieści jeden. No tam w statystykach sesji trochę więcej by po, pokazało. Tutaj zawsze troszkę zaniża, ale nieważne. Zaraz jeszcze zobaczymy raport z bitwy. A oto jest raport z bitwy. Tutaj dostał asa pancernego, tutaj pomniejsze odznaki Fire for Effect i zarobił osiemdziesiąt dwa tysiące kredytów. To niestety porażka, jak zauważyliście. Tutaj medal Pula, Pascucciego medal, zdobycie trzech arta, tutaj ponad dziesięć kili, dziesięć lub więcej.
Specjalista i duży kaliber. Tutaj na plusie wyszedł trzydzieści jeden tysięcy kredytów, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem gwiazdka, czy bez razy dwa ani niczego. <laughs> Troszkę po-, inaczej powinien to ująć, ale nieważne. A tutaj z pomocą niewiele, bo osiemset osiemdziesiąt sześć, sześć tysięcy dwieście dwadzieścia siedem damage'a. I zobaczmy jeszcze raport drużynowy. No, zrobił najwięcej damage'a ze wszystkich, wiadomo, odznaka duży kaliber. A pod względem expa, no też był, <laughs> pomimo porażki był, <laughs> dostał najwięcej expa. No niestety tutaj um, siedem piątka go dorwała pod koniec, no ale niestety i tak zrobił kawał dobrej roboty. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia i na razie.